Jaką najśmieszniejszą plotkę czytałaś na swój temat? Bo już jesteś, wiesz, chwilę w, w, i w show biznesie, i w tej przestrzeni takiej medialnej.
Aha.
Jaka to była plotka?
No najwięcej takich komentarzy zaczęło się, bo ja pierwszy taki duży projekt zrobiłam i to była właśnie Twoja twarz brzmi znajomo. Tam ludzie mogli mnie tak szerzej poznać i ja chciałam się dać poznać bliżej też publiczności. I tam pierwszy taki komentarz, ja zawsze mówię o nim, ktoś napisał z, z inteligencją jak z głosem, obu brak. <laughs> Więc zawsze się śmieję, że muszę sobie to gdzieś wydrukować i zawiesić za toaletą i po prostu śmiać się do tego, bo komentarze są różne, różne.
Mhm. I nie da się też chyba od tego uciec, niestety.
Nie da się od tego uciec, jesteśmy osobami publiczny, publicznymi. Nie akceptuję hejtu.
Mhm.
I jeśli ktoś wylewa jakieś swoje rzeczy u mnie na profilu, czy próbuje to robić, to absolutnie jest blokowany i u mnie nie ma takich rzeczy, także
Mhm. Ale ludzie to robią u ciebie na profilu?
rzadko, ale się zdarza.
Mhm. Mhm.